Cześć, cześć. Dzień dobry, z tej strony Ania z bloga Cytrynowe Drzewo. Yy, Przygotowałam album ślubny. Yy, Album ślubny Wiktorii i Weroniki i chciałabym Wam go pokazać. Yy, Album jest w formacie około szesnaście na szesnaście centymetrów. Yy, Okładka ma niecałe siedemnaście. Yy, W środku wiadomo, te karty są nieco mniejsze, żeby nam się tutaj nic z nimi złego nie działo przy użytkowaniu. Album jest zrobiony z dwóch kolekcji papierów. Jedna to jest kolekcja Craft O'Clock. Nazwa już Wam zaraz powiem, Wedding Dream. A, a druga kolekcja to jest kolekcja od Lexi Design, nazywa się Beautiful Moments. Także te dwie kolekcje wykorzystałam. Wykorzystałam też tekturki gdzieniegdzie. Tekturki w większości pochodzą także z kolekcji Laserowe Love. <clears throat> I tak wygląda w sumie album na okładce. Z tyłu jest po prostu przyklejona karta, tak samo tutaj na grzbiecie. Tu mamy dodatkową tekturkę, a na okładce mamy jeszcze dodatkową kartę. Z, tak, to jest ta z kolekcji piętnaście na piętnaście, dlatego tutaj ta ozdoba jest mniejsza. I też mamy naklejone dwa serduszka. Tutaj mamy tą warstwę i tą na delikatnym podwyższeniu. Album pomieści około trzydziestu zdjęć, ponad trzydzieści zdjęć, takich pełnowymiarowych dziewięć na trzynaście. Poza tym zmieszczą się też zdjęcia troszkę mniejsze gdzieniegdzie. Dobra. I tak to się prezentuje. Pierwsza karta, napis, na, napis Nasz wyjątkowy dzień. Tutaj mamy dodatkowo washi tape z serduchami. Mamy też napis Wedding Day. No, tyle. Tutaj mamy miejsce na fotkę. Kolejna strona. Tutaj mamy napis You and Me. On też jest podwyższony nieco. I tutaj mamy zapinaną stronę na magnes. I jak odsłaniamy, tutaj mamy napis Together Forever. Też mamy te same washi tape wykorzystane, co tutaj. Też mamy miejsce na fotę. Tutaj kolejna fota plus ozdobne koraliki. Następna strona. Tutaj mamy miejsce na zdjęcie. Jak wkleimy, to zostanie nam taka mm, fajna biała ramka, taki marginesik. Tutaj mamy dodatkowo torcik przyklejony, jakiegoś storczyka. I tutaj mamy też z kolekcji od Craft O'Clock taki, taką tekturkę ozdobną. Tutaj mamy stronę Rozwiązywaną. Przyznam, że na początku miałam tutaj sznureczki, ale wyglądały mi one tak mało elegancko i stwierdziłam, że chyba te wstążeczki będą lepsze i myślę, że tak, <laughs> tak faktycznie jest. Tutaj mamy znowu te tekturki od Craft O'Clock. Tutaj tak samo. I jak otworzymy tutaj te skrzydełka, to mamy tutaj dwie panny młode. Tutaj mamy też miejsce na zdjęcie. Zapomniałam Wam powiedzieć, tutaj i tutaj i w kolejnych kartach mamy takie dodatkowe karty. Można tutaj wkleić zdjęcia, bądź coś napisać, także co kto woli. One się dosyć fajnie, łatwo wyciągają. Kolejna karta. Tutaj mamy taką wskazóweczkę, żeby nam się sama karta nie otwierała. O, teraz nam się nie otwiera. Ona też dosyć fajnie, płynnie chodzi. Tutaj mamy znowu tekturkę. E, tutaj mamy miejsce na fotę. Tutaj mamy taką przezroczystą, e, przezroczystą kieszonkę na ozdobny tag. Tutaj też możemy pod spód wkleić zdjęcie. Na tagu też możemy nawet wkleić zdjęcie jakieś małe albo coś, coś tam wpisać fajnego. Kolejna strona. Tutaj mamy znowu tą samą kolorystycznie wstążeczkę co wcześniej. Mamy napis razem najlepiej. Tutaj mamy też takie półperełki, tak samo tutaj. I tutaj zmieścimy kilka zdjęć z jednej i z drugiej strony. I jeszcze tutaj. I kolejna karta. Tutaj też mamy te same serducha co wcześniej. Mamy napis Love is in the air. Karta jest trzymana też na magnesy, żeby nam się sama nie otwierała. I jak ją otworzymy, tutaj zmieścimy jedno foto, a tutaj kilka kolejnych na takiej rozwijanej harmonijce. Z jednej i z drugiej strony nam się zmieszczą zdjęcia. I tutaj ta karta nam to fajnie przytrzymuje. Tutaj mamy znowu wykorzystane te tekturki z Craft O'Clock. Tutaj mamy washi tape. Tutaj kolejną taką tekturkę włożyłam do środka. I znowu mamy miejsce na zdjęcie, także jak wkleimy, to zostanie nam delikatna ramka. Kolejna karta, przedostatnia. Tutaj mamy miejsce na fotkę. Tu jak wkleimy, to nam się fajnie zmieści zdjęcie dziewięć na trzynaście. Jakby się udało tutaj w środek właśnie młodą parę yy, umieścić, to by było super. Takie jest moje, takie tutaj było moje zamierzenie. Tutaj mamy też taką przezroczystą kartę. Tutaj wykorzystałam okładki do bindowania. Także coś nam tutaj będzie to zdjęcie chroniło. Tutaj mamy znowu te tekturki. I ostatnia już karta. Tutaj mamy znowu tekturkę. Tutaj mamy tą tekturkę z Craft O-clock. Tutaj mamy napis. I tak, tutaj mamy kopertę. Trzymają, ła, trzymają yy, spinacz. Coś tutaj można fajnego zawsze włożyć. Jakąś pamiątkę. Mamy też dwa tagi. Jeden jest z kropkami emaliowanymi, drugi jest tutaj na wstążeczkę. Tutaj mamy matę na zdjęcie, także możemy dodatkową fotę włożyć. A tak naprawdę możemy włożyć tutaj kilka dodatkowych fotek, nawet bez tej maty. I to tak naprawdę koniec. Album nie jest jakoś bardzo duży, ale tak jak mówiłam, ponad tych trzydzieści zdjęć zmieści, więc myślę, że będzie fajną pamiątką ze ślubu. Ode mnie to już wszystko. Jestem ciekawa, czy album Wam się podoba. Dajcie koniecznie znać i do następnego. Pa, pa, pa.